Z tej strony Pomywacz, dawno mnie nie było, dzisiaj sobie zagramy, znaczy pokażę wam stronę C S G O Strong, to jest strona lepsza od C S G O Double, później sobie sami zobaczycie. Bardzo wam by, bardzo ja bym, a, bardzo bym was prosił o to, żebyście wbili, yy, żebyście skorzystali z mojego kodu referencyjnego. Yy, ten kod, czyli wpisujecie MichuPomywacz tutaj we Freecoinsach i macie tam chyba jedno euro na początek, tak? Chyba jedno euro na początek. Wiecie, normalna ruletka. Ja tutaj się postaram coś tutaj ugrać ciekawego. Bo wpłaciłem mojego Cyrexa, którego właśnie na tej stronie zdobyłem z pięćdziesięciu coinów do tysiąc pięćdziesięciu. No to wiecie, udało mi się tak. Teraz coś czuję, że będzie chyba czarne. Bo to było dwa czarne, dwa czerwone, czarne i powinny być teraz trzy, po trzy razy czarne. Więc ja tak myślę, więc daję. Liczymy, żeby się udało, nie? Spróbuję tak wbić jakiegoś Manowara. Ugrać. Musi tylko siąść. No i czerwone. Oj. Ha. Może teraz będzie czerwona znowu? Oj, zaryzykuję. Yellow or not yellow, my friend. Najwyżej będę w plecy. Pięknie. Tada. Widzicie? Siadło, nie? Nagrywa to się, nagrywa. Takie chwile muszą się nagrać, nie? Wiadomo. Ej. Dobra. Co by to wbić? Podejrzewam, że będzie czerwona znowu. Albo zielona, bo tylko myślałem przez chwilę, że będzie zielona. Ale nie wiadomo. Więc mój cel jest... O, chyba to sobie postaram się wbić. Bo niedaleko brakuje jakby. Oj, a chciałem dać na zielone, wiecie? <laughs> Przeważnie jest to, co myślę, to, to jest. Ej, chore. Przez to na tej stronie właśnie wypada zielone. Ah, dobra, tu się wszystko robi. Uda się. Pięknie. Siadło. tysiąc sto pięćdziesiąt. Potrzebujemy tysiąc dwieście trzydzieści pięć.
Ech. Jeszcze raz czarny spróbuję. Jeszcze trochę i będę miał. No, manowera. No więc to jest mój cel. Na dzisiaj. No, proszę. O jest. Nie siadło. Nie fajnie, nie fajnie. Pomyślałem o zielonym, ale zielony raczej nie siądzie, nie? Tak myślę. Dobra, dzisiaj taki trochę sztywny odcinek. Rozumiecie, miesiąc nie nagrywałem, bo... Czemu nie nagrywałem? Bo wiecie, szkoła, nauka, te sprawy. Pomyślałem o zielonym. To jest chamskie. To było chamskie. Czemu ludzie dawają tyle? Zaufać im? Dobra, wierzę w ich. Wierzę w moc ludzi. Stój. Pięknie siadło. Ludzie, dziękuję. Kocham was. Jeszcze trzydzieści osiem i będzie cacy. Bardzo was proszę, wbijajcie w to. Wbijajcie tutaj we Free Coins, po czym wpisujecie kod MichuPomywacz. Jestem z was dumny, zadowolony i was kocham. I w przyszłości zrobię giveaway na pewno. Więc tak ładnie proszę was. Oj, nie pomyślałem o zielonym i nie będzie zielonego. Ale to teraz pomyślałem, czyli kurde. Ej, typo. Plugin. Fulla dał na czarne. Oj, i co? I co? Zawiodłem się, man. Jawla. Mhm. Nawet nie wiecie, jak mi teraz serducho bije, nie? Kurczę, felek. Jestem zdezorientowany. Czerwone będzie. Bo to było trzy czerwone, czarne i teraz powinno być cztery czerwone. Tak jak było przynajmniej na dublu, nie? A te systemy za bardzo się nie różnią.
I widzicie, mówiłem. Ja umiem szybko system rozgryźć. Ale wiecie, nie wiem czemu szczęka mi się cieszy. Cięsie. Pewnie przez to, że się tak denerwuję tym. O, miałem, wiecie, ogólnie nie miałem wpłacać, nie miałem wpłacać tego mojego Cyrexa. No ale coś wyszło innego, nie? Muszę dla was nagrać. Widzę. Teraz pewnie wejdzie czerwone, bo dużo ludzi dało na czarne, a ta strona też chce zarobić, no to wiecie. Musi czerwone teraz wygrać. Łe. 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 Nie sprawdziło się. I co by teraz na to, na co dać? Dobra, daję czarny. Aha, aha. I tak się żyje na tej wsi powoli. Czarne siądzie. Dzięki. Jawla. Mamy tysiąc dwieście, a ja chcę Manuara. Jeszcze troszkę. Będzie cacy. Teraz muszę wygrać to. Nie wbijamy. Zobaczymy, czy będzie czerwone. Jak będzie czerwony, to wam pokażę, że ta strona nie oszukuje, nie? O, pięknie, siadło. Mamy Manuara wymarzonego. Nie wiem, czy wymarzony. Tutaj mamy Manuara w każdym bądź razie. A, mogę też Jaguara. Tutaj Eurobis. O, dobra, tam jeszcze raz na czerwone. Bo tyle ludzi dało. Jak nie wiecie na co dawać, to patrzcie na co ludzie dawają. A tutaj nie siadło. Mówiłem, że ta strona musi zrobić, nie? Mam nadzieję, że teraz nie będzie, że będę przegrywał. Mm, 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 mm. Jest black. Czemu pisze, że czarny? Ach, dam na czerwone znowu.
Pięknie. Dobra, wypłacamy to. O, a, withdraw. Klikamy. Już jest wszystko cacy, pięknie. I loading. Dalej, ładuj się. Jeszcze raz, bardzo was proszę, kliknijcie we Free Coins, wpisujecie tutaj Michupomywacz i macie darmowe euro. I z tego euro możecie sobie wymnożyć. I żeby wypłacić jakiegoś skina, na tej stronie musicie zagrać czternaście razy. No. I klikamy Asset. O, ile mi się nagrywa? dziesięć minut. Trochę długo, ale oj tam, oj tam. Tak. Tak. O, Kiyoshima mam jeszcze. Pięknie. O to mi chodziło. Z mojej strony to wszystko. Wejdźcie w tutaj zakładkę Free Coins, wpiszcie ten kod MichuPomywacz. Tak, żulę od was, ale... Znaczy nie, to nie jest żulenie, to jest prośba po prostu, nie? Jeśli byście mogli, chcecie spróbować na tej stronie swoich sił, proszę bardzo, droga wolna. Z mojej strony to wszystko. Na razie trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia i wygrajcie coś.